Rekwizyt. Drabinę z filmu Tynkarski Horror. Oj, na tej drabinie wielu tynkarzy straciło pewne części ciała. Jak widzicie, drabinka jest niesamowita. Jakieś kurcze ostre części wystają z niej. A drabinka ta, gdy przychodzi godzina 23:33, ożywa i atakuje niewinnych tynkarzy. Piękna drabinka, piękna drabinka. Rekwizyt z filmu Tynkarski Horror. Tutaj mamy oto przykład, jak drabina zaatakowała kolegę. Same szczępy pozostały po prostu. A drabina została nietknięta w całości jest. Masakra, masakra.